Witam wszystkich w tym odcinku. Odpalimy, wystartujemy i wylądujemy Apachem. Także zaczynamy. Na początek włączamy baterię przełącznikiem Master Ignition. Następnie korzystamy z A P U, bo nie potrzebujemy External Power obecnie. Czekamy na włączenie A P U. W międzyczasie zamykamy drzwi. kontrol C. Ustawiamy panel, e, C O M do woli. Pamiętając, że pokrętło R L W R odpowiada za dźwięk R W R i M W S-a. Następnie ustawiamy sobie światła w dowolnej pozycji, zewnętrzne, wewnętrznych pamiętamy o prze-, pokrętle Primary Light. Następnie czekamy na zakończenie alignmentu. W międzyczasie możemy uncage'ować A D I zapasowe, zrobić boresight I H A T S-a, wchodząc w stronę Weapon, Boresight, I H A T S i musimy nacisnąć Boresight Now przyciskiem Cursor Enter. Celowanie jest okropne tego. Dobra. Następnie włączamy system C M W S, tym pokrętłem na on. Możemy go od razu uzbroić, ustawić kanał dźwiękowy na C M W S-a i od razu na bypass albo na auto, jak wam wygodniej. Po skończeniu tych czynności możemy sobie już ustawić dowolnie flight plan na T S D, pokazywanie różnych zagrożeń. Możemy na stronie weapon kody lasera przypisać różne i tak dalej, i tak dalej, czekając na zakończenie się alignmentu. Ja do Was wrócę, kiedy alignment się skończy. Witam Was po skończonym alignmencie, także mamy wszystko gotowe do uruchomienia silników. Ustawiamy światła antykolizyjne w pozycję red. Będziemy wykonywać dzisiaj cold start silnika, czyli zimny start. Silnik nie był włączony w ostatnich czterech godzinach. Co widzimy po tym, że T G T wynosi temperaturę, tyle co temperatura na zewnątrz. Także uruchamiamy przycisk Engine Start. Jak tylko go uruchomimy, przełącz, jak tylko go przełączymy, silnik zacznie się uruchamiać. Jak tylko zobaczymy wzrost N G na silniku pierwszym, dźwignię mocy przesuwamy na pozycję idle. I tak samo analogicznie z drugim silnikiem. Także zaczynam. A i włączamy silniki przyciskiem lewy alt home i lewy shift, prawy shift, prawy alt home i prawy shift home.
N G daje mocy. I czekam, aż silnik osiągnie swoje nominalne parametry i się ustabilizuje, aby włączyć drugi silnik. I ok, silnik się ustabilizował, możemy uruchamiać drugi silnik. Prawy shift home, przepustnica na idle i odpala się drugi silnik. I czekamy teraz na ustabilizowanie się. Po ustabilizowaniu się silników możemy prze-, przepustnicę dać w pozycję fly za pomocą lewy control, lewy shift plus lub za pomocą zbindowanej osi. Dostaniemy najprawdopodobniej takie ostrzeżenie, jeżeli zrobimy to za szybko, tak jak ja w tym przypadku, ale nie trzeba się nim przejmować. Możemy teraz zresetować wszystkie ostrzeżenia przyciskiem W C A i reset, wyłączyć A P U, włączyć stronę fly i jesteśmy gotowi do lotu. George z przodu powinien zrobić swoje czynności, także jesteśmy naprawdę gotowi do lotu i możemy startować. Także znajdujemy się w bazie Karabiszk w wschodniej Syrii. Zrobimy krótki przelot nad bazą i wrócimy na, e, stojankę, która znajduje się po mo-, tam gdzie teraz patrzę, tylko po drugiej stronie bazy.
Także wyłączam hamulec parkingowy i zrobimy start z zawisu. Także podejdę do zawisu i zacznę się rozpędzać. Uważając na latarnię, która jest przed nami. Tego chyba wejdę w zawis, obrócę się w lewo i dopiero zacznę przyspieszać. Apache potrzebuje bardzo mało trymu na radarze podczas startu, ale potrzebuję lekko dać <clears throat> drążek w lewo. Nawet dodaję kolektywa. Trymuję w lewo. Trochę radera jednak muszę dodać. Śmigłowiec się podnosi. Ile powoli się wznosimy. Zmieniam symbologię na hover. Dodaję mocy. Wzniosę się na dziesięć stóp i obrócę w lewo. dziesięć stóp, obracam w lewo. Cały czas się wznosząc. Na prędkościomierzu widać prędkość, ponieważ mamy wiatr. Jestem obrócony, pochylam nos do przodu, zmieniam symbologię na transition i przyspieszam. Prędkość dwadzieścia cztery węzły to jest E T L, Effective Translational Lift. I teraz śmigłowiec zaczynam, e, rudder, e, będzie chciał, żebyśmy rudder dali w prawo. pięćdziesiąt węzłów, cały czas rudder w prawo daję, trymuję. Jesteśmy w stabilnym locie. Także teraz zawracam w prawo i lecimy wylądować. Również wylądujemy z zawisu. Druga stojanka ma taki problem, że jest tuż przed nią płot. Tak będzie trzeba wylądować z większej wysokości. Jesteśmy prostopadle do miejsca lądowania, także równam. Trymuję. I tam będziemy lądować obok Chinooków. Zrobię sobie trochę większą odległość do lądowania. Zwiększę wysokość. I zawracam w prawo. Powinno mi tyle dystansu starczyć. Zmniejszam kolektywu, żeby się tak nie wznosić.
Wychodzimy na prostą. Jesteśmy na prostej, zaczynam zwalniać. Obniżam wysokość, będę celował przed tą lewą, lewym śmigłowcem Kiowa Warrior. pięćdziesiąt węzłów, muszę wysokość zwiększyć. Teraz zmniejszy nam się prędkość, będę chciał rudder w lewo dać śmigłowiec. Cały czas zwalniam, pamiętając o tym, że mamy wiatr, więc prędkość nie będzie, mamy mniejszą prędkość niż na prędkościomierzu. Zwalniam do dwudziestu węzłów i celuję przed miejscem, w którym chcę wylądować, ponieważ śmigłowiec wyląduje za miejscem, w którym chcę wylądować, ponieważ śmigłowiec wyląduje przed nim. Zmieniam symbologię. Uważam na płot. Zbliżam się do miejsca lądowania. Skoryguję trochę w lewo. W lewo. I obniżam. Jesteśmy na ziemi, trochę nie w osi, ale jesteśmy. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się i do następnego.